No witam, witam. Dziś moi zjawiskowi lokalsi, gwiazda nadchodzącego Castle Party, a także band z mojego top dziesięć. Jedziemy. Heavy Pop od Wavs to płyta dla mnie niezwykle intrygująca, bo panowie poszli w stronę, która teoretycznie powinna mi się kompletnie nie podobać, w najlepszym razie być obojętna, a jednak siedzi mi ten album elegancko. Bardzo odważne granie, bez oglądania się na konwenanse. Muzyka, która zarazem jest radiowa, a równocześnie radiowa nie jest, przez to, że może być zbyt ambitna, żeby się do większości stacji załapać. Nostalgiczny i niestroniący od eksperymentów indie rock, alternatywny rock. Tak bym to pokrótce scharakteryzował, a moje trzy ulubione numery to Od Zagłady, O N S i Jestem Psem.
Co te wieczne nerwy, ty rób tak dalej, a zajedziesz się za tobą jest.
Chciałbym zanurzyć się, ja cały chcę, nie słyszeć chcę. Chciałbym zatrzymać się.
Chciałbym zanurzyć się, ja cały chcę, nie słyszeć chcę. Chciałbym zatrzymać się i odpuść mnie. Jak oddychać mam udar? Czy wiesz, jak ocalić mnie? Bo nie dam rady dłużej zwlekać. Jak balon, który się unosi, widzi tęczę i nie poleci wyżej dalej, bo jest leszczem. Ja dla ciebie mógłbym wszystko, byle szybko. A, a, a gdyby tak świat zapomniał o tobie na moment, a, a, bo ptaki budzą mnie.
Jedną z gwiazd na trzydziestolecie Castle Party jest The Vision Bleak i bardzo dobrze się składa, gdyż panowie wypuścili niedawno naprawdę świetny materiał. Tak właśnie można w dwa tysiące dwudziestym czwartym grać jakościowy gothic metal i nie robić siary. Dużo horrorowego klimaciarstwa, nastrojowe wokale, ciężar i skrzeki kiedy trzeba. Złego słowa nie powiem.
Wearing gruesome midnight hour in a dusty attic hole, in a dusty attic hole, in resounds and opens wide, resounds and opens wide. On the pathway, some on the pathway of go they. Once I was a flower, fair and large in shape, rainbowing the incense, and they cut the threads of all my emerald splendor and placed me in her hair. Are the boundaries between life and death? Does your life the ultimate woe, the true wretchedness? Oh, the agony crawl aghast.
Wyszło nowe Imminence i bez cienia wątpliwości już teraz Wam mówię, że The Black znajdzie się w moim podsumowaniu ulubionych albumów dwa tysiące dwudziestego czwartego co najmniej w pierwszej piątce. Tak, jestem ogromnym fanem, ale nie zaślepionym fanboyem i stwierdzam, że nagrali wyborny materiał. Miejscami cięższy od wszystkiego, co grali w minionych latach. Rozdzierająco emocjonalny skrzypkor, do którego na korowym poletku w moim odczuciu nikt nie ma podjazdu. I oczywiście, jak zawsze, przypominam, że określenie skrzypkor jest przeze mnie opatentowane, więc nie wolno kraść bezkarnie.
Hold your breath and count to ten.
There's no finding a remedy to the
I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.